Cześć, witam Was. Wieczorową porą już, ale chciałem Wam pokazać zbrojenie wieńca. Już praktycznie jest skończone. I zobaczcie, tutaj ten wieniec jest niższy. Cztery pręty, cztery pręty z tymi jarzemkami w odległości około dwudziestu pięciu centymetrów jedno od drugiego. Jak mówię, w przybliżeniu oczywiście, bo to tak kręcone na szybkości. I podobnie tutaj, to jest ta część garażowa, garażowa, znaczy nadgarażowa, bo tutaj będzie sypialnia, a tam jest troszeczkę wyższy wieniec po tej drugiej stronie. No tutaj zobaczcie sobie, wskoczę, a ten wieniec z kolei jest już wyższy. Tutaj wysokość tego jest, nie pamiętam, dwadzieścia pięć czy trzydzieści, chyba trzydzieści centymetrów jest ten wieniec. Też te strzemionka co dwadzieścia, co trzydzieści centymetrów mniej więcej poukładane. Są te szalunki powzmacniane, powzmacniane drutami, pościągane są, tak żeby się to nie rozeszło w trakcie zalewania. Gdzieniegdzie już jest dane, gdzieniegdzie są dane te pręty takie, które są poskręcane, skręcają z dwóch stron te, to zbrojenie. No i jutro, jak dobrze pójdzie, to już będzie zalewane. Wyliczenie tego ilości betonu na, na ten, na ten wieniec razem z tymi trzpieniami, które tutaj widzicie, to jest około trzy i pół metra sześciennego. Tu będzie, w sumie będzie w sumie będzie robione z betonu B dwadzieścia, już nie B dwadzieścia pięć jak na strop. No i wyobraźcie sobie, że w listopadzie, mniej więcej w połowie listopada, będzie prawdopodobnie ta sytuacja już z, ze ścianką kolankową skończona. Jak dobrze pójdzie. Powinno się wszystko udać. No i dobra nasza. Przed zimą uda się, uda się to zakończyć. Nie wiem, jak będzie ze szczytami. Tak jak mówiłem, sytuacja ze szczytami jest taka, że No, będę musiał poczekać na gościa od dachu, na tą ekipę dachową. W tym momencie oni są, że tak powiem, bardzo zajęci. Pogoda no, jest na razie dobra, więc nie ma co dramatyzować, więc może im się uda jakoś tam pogonić robotę. W każdym razie liczę na to, że krokwy po, postawią w, w grudniu. No, tak się umawiałem wstępnie. Może się to uda. Zaś całą resztę dachu prawdopodobnie w styczniu. Jeżeli będą krokwy, no to będzie można ciągnąć szczyty, dokończyć to już wszystko. No, na to liczę, że tak się właśnie uda zrobić. Tak, żeby zimą, zimą, o ile, o ile nie będzie śniegów, no to jest szansa, że się to uda w dużej mierze przykryć. Taką mam nadzieję. No i, i zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Także taka robota. Tak to wygląda. No, nie ma jeszcze tych y, pomocowanych y, trzpieni, jak to nazwać, trzpieni, szpilki do, do murłaty. One będą oczywiście wtopione w beton, nie są jeszcze pomontowane. Y, to dopiero będzie robione jutro. Y, kupiłem tych szpilek szesnaście sztuk. Y, pójdzie y, z tej strony pójdzie osiem, no i z tamtej pójdzie drugie, nie, tfu, pójdzie, dobrze mówisz, osiem, osiem i osiem pójdzie, bo to szesnaście sztuk to na pół to daje w sumie tyle. No i yy, po zalaniu pokażę Wam, jak to w ogóle wygląda, yy, tą gotową robotę już. Jeszcze pokażę Wam w środku te, yy, te, ten, ten, te zbrojenie tego wieńca. Tu zobaczcie, na przykład tak jest poskręcane, żeby, żeby się to nie rozeszło. Tutaj są gwoździe, gwoździe takie pięciocalowe. Nie, nie daję śrub. Jak widać w niektórych filmach w internetach, że, że są tutaj śruby. Tutaj u mnie są gwoździe pięciocalowe, one doskonale się sprawdzają, nic się nie, nie rozepchało, było tak samo robione przy wieńcu stropowym, więc tym razem tak samo na pewno nic się nie negatywnego z całą pewnością nie zadzieje. No, nie wiem, co tu jeszcze więcej Wam powiedzieć. Pokażę jeszcze tak trochę tylko Jak to mniej więcej wygląda. No i trzymajcie kciuki. Oczywiście koszty wszystkie, które poniosłem na tą okoliczność, na okoliczność tych robót, będą umieszczone w opisie filmu. Także będzie można sobie przeanalizować, zobaczyć, jak to wygląda. No i każdy sobie porówna, czy, czy drożej, czy taniej. No wiadomo, że te ceny usług w różnych częściach kraju są różne. Cena, cena betonu, gdzieniegdzie można coś utargować, coś, coś jakąś tam, jakiś upust dostać. Że ja tam się staram, gdzie tylko mogę, to staram się targować. No i dzisiaj byłem jeszcze, powiem Wam jeszcze jako ciekawostkę, u, znaczy w takiej firmie, która robi kompletny, znaczy dostarcza kompletny materiał na, na budowę, jeżeli chodzi o dach. Mam na myśli krokwy, deskowanie, blachę, do tego wszystkiego okna i wszystkie wkręty, gwoździe, cokolwiek tam jest potrzebne, to ta firma zapewnia. Mam wycenę porobioną. Na razie nie będę mówił może jak dużo policzyli, bo muszę sobie jeszcze wziąć, zrobić porównanie, gdzieś jeszcze jechać w inne miejsce, żeby zobaczyć, um, jakąś tam skalę porównawczą mieć. No w każdym razie podoba mi się o tyle ta firma, to taki niby pierwszy wybór, bo już mnie potem nic nie obchodzi. Wszystko jest tak wyliczone. Jeżeli umówię się na taką i taką kwotę, to nawet jeżeli im czegokolwiek zabraknie po drodze przy robocie, to no to oni po prostu dowiozą i już mnie nie obchodzi. Także na takiej zasadzie to działa. No i zobaczymy. Także tak jak mówię, porównam sobie z inną jakąś jeszcze firmą i dopiero będę decydował, czy się, czy podpisywać z nimi umowę, czy nie. No i tymczasem Was pozdrawiam sprzed zalewania wieńca na ścianach kolankowych. Trzymajcie się. No i, no i zachęcam tradycyjnie do, do subskrybowania moich materiałów. Cześć. Cześć, witajcie. Chciałem Wam dzisiaj pokazać zalany wieniec na ścianie kolankowej. Nie ma bardzo co gadać, no zalane i fajnie to wygląda, w miarę równo. Powkładane są te trzpienie już do mocowania tej, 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 jak się to nazywa, murłaty. Zużytych tych trzpieni, trzpieni czy też szpilek, jak to tam zwać, jest w sumie W sumie jest czternaście. Kupiłem szesnaście, no dwie są, dwie są zostawione, nie było potrzeba, nie było potrzeby, jest dosyć gęste. Tutaj w sumie jest cztery na tym krótkim odcinku, zobaczcie. Raz, dwa, trzy i cztery. Zaś tutaj jest ich kolejne trzy. No i po tej stronie równo jest siedem. Po tej drugiej stronie. No, także kolejny etap robót jest tak na dobrą sprawę zamknięty. I teraz, tak jak wspominałem, czekam na, na, na ludzi od dachu. Rozmawiałem dzisiaj z nimi i sytuacja wygląda tak, że dopiero, znaczy dopiero albo aż w grudniu yy, może się uda, jeżeli wejdzie, jeżeli będzie pogoda ok. Na razie pogoda jest bardzo przyzwoita, więc, więc jest szansa, chociaż no w każdym, w każdej chwili może się to zdecydowanie pogorszyć. No, także czekam. Jest też szansa, że przyjdą trochę wcześniej, osadzą kilka krokwi, żeby, żeby móc robić szczyty i po prostu resztę dokończą. No, gdyby te krokwy były osadzone, no to wiadomo, można wtedy już kończyć tą górę i wtedy wiadomo, do jakiego wymiaru to mniej więcej by, by poszło. Tak żeby nie robić tego na pałę. No, a, ale zobaczymy. No to wszystko na razie jest patykiem na wodzie pisane. Wszystko zależy od pogody. Jeżeli się utrzyma taka jak dzisiaj, taka jak teraz, czyli takie, no, jest listopad i mamy dosyć sporo słońca i, i, i dziesięć stopni cały czas, praktycznie dziesięć w ciągu dnia, to nawet cieplej jest, no to jest szansa, że się to uda zrobić. Także zobaczymy. No i chyba robię cięcie, no bo tutaj więcej to już nie ma za bardzo co, co gadać. Tak to na razie wygląda. Jestem zadowolony z tego wszystkiego. Nie spodziewałem się, że tak się to uda pocisnąć. No, także pozdrawiam Was. I no i będzie coś nowego, to się naturalnie będę odzywał. Cześć.